Dzień dobry. Ruszyły Mistrzostwa Europy w piłce nożnej do lat dwudziestu jeden na boiskach Włoch i San Marino i zaczęły się one znakomicie dla naszej młodzieżówki od zwycięstwa trzy dwa nad drużyną Belgii. Podopieczni Czesława Michniewicza, naszego trenera młodzieżówki, wygrali z Belgią trzy dwa, mimo tego, że Belgowie wydawali się lepiej grającą drużyną w tym spotkaniu, to oni kontrolowali grę, to wydawało się, że już końcówka była naprawdę bardzo nerwowa, wydawało się, że strzelą bramkę wyrównującą, że mogą nawet, mają nawet szansę na wygranie tego spotkania, ale jednak drużyna polska okazała się skuteczniejsza zarówno w obronie, jak i w ataku. I mimo że tych ataków naszej drużyny nie było zbyt dużo, mimo tego, że podań nie było zbyt dużo, mimo tego, że, że przez większość meczu to Belgowie mieli piłkę, to jednak nasi wygrali. Ja bardzo trzymam kciuki za naszą młodzieżówkę. Nawet jeżeli mają wygrywać w takim stylu, to niech wygrywają w takim stylu. Bardzo trzymam za nich kciuki, bardzo liczę na sukces na tych mistrzostwach Europy, dlatego że ten turniej, te mistrzostwa Europy w piłce nożnej właśnie w tym roku to jest, to jest także turniej kwalifikacyjny do przyszłorocznych Igrzysk Olimpijskich w Tokio. I tam, jeżeli nasza drużyna zakwalifikuje się z tych mistrzostw Europy, to ja mam takie marzenie, że tam jest tak, że większość zawodników musi być poniżej dwudziestego trzeciego roku życia, ale trzech zawodników można wybrać starszych. I moje marzenie jest takie, żeby na tych Igrzyskach Olimpijskich, jeżeli nasi się zakwalifikują, żeby tam pojawił się też Robert Lewandowski, na przykład Kamil Grosicki, Kamil Glik, żeby taka nasza wzmocniona młodzieżówka dla dwudziestu trzech, wzmocniona o tych zawodników, gdyby, jeżeli nasi się zakwalifikują, jeżeli ci zawodnicy zgodzą się tam, tam wystartować, tam wystąpić, to, to naprawdę jest szansa na sukces, by, byłaby szansa na sukces na tych Igrzyskach Olimpijskich. I to jest takie moje marzenie, żeby, żeby nasi piłkarze mieli okazję na tych igrzyskach w Tokio wystąpić i tam naprawdę, naprawdę osiągnąć wiele. A taka drużyna, tak wzmocniona, naprawdę tam może walczyć o najwyższe cele, naprawdę może walczyć o medale i pięknie byłoby zobaczyć naszych piłkarzy ze złotym medalem. Tak jak drużyna Kazimierza Górskiego w siedemdziesiątym drugim roku, tak jak potem cztery lata później mieliśmy srebro i tak jak mieliśmy srebro w dziewięćdziesiątym drugim roku. To jest moje marzenie, żeby w końcu był sukces, znaczący sukces w piłce nożnej, żebyśmy wrócili na ten top topów piłki nożnej na świecie. Tak, dlatego trzymam kciuki za naszą młodzieżówkę, jak, jakkolwiek, jakimkolwiek stylem te mistrzostwa nie przejdą, mam nadzieję, że będą wygrywali. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.